Barwy Newcastle są czarno-białe, a wiesz, w jakich kolorach debiutowali na St. James Park?
Przeczytałem, że było to w 1892 roku i grali wtedy w strojach biało-czerwone paski, czyli w barwach największego lokalnego rywala, Sunderland.
Trener Newcastle United zdecydował się ustawić zespół w taki oto sposób. Trener zdecydował się na często spotykane we współczesnym futbolu ustawienie 4-5-1, a właściwie jego ofensywny wariant.
Tak, samotny napastnik ustawia się plecami do obrony, przytrzymuje piłkę i uruchamia wbiegających pomocników. Bardzo skuteczny sposób gry, ale wymaga dobrego wyszkolenia taktycznego.
No, zastanawia się, czy nie strzelać. Bardzo dobry odbiór. Bajman. Niestety, stracił piłkę. Zespół traci piłkę. Ameobi. No, mogą zdeprymować przeciwnika takim długim okresem rozgrywania. Przy piłce Hunter? Tak, tak, bramka, piłka w siatce. Niesamowita reakcja kibiców. Ależ się popisali.
Newcastle United goal, number 29, Alex Hunter.
Pierwszy ich strzał w tym spotkaniu i od razu gol. Piłka w bramce po raz pierwszy w tym spotkaniu już w 13 minucie. Nieudana akcja. Widać, że atak pozycyjny to ich domena. Podania są przemyślane, nie ma głupich strat.
A reminder, tickets for the next game are available for sale after today's game.
No i drużyna przeciwnika odbiera piłkę. Koniec tej akcji. Anita. Udane podanie. Może stąd Danny Williams. Chciał chyba trafić tym strzałem jakiegoś kibica na trybunach.
Wściekle atakowany, ale proszę, jaką on ma technikę. Cały czas utrzymuje się przy piłce. Mogą zdeprymować przeciwnika tym długim rozgrywaniem, bezbłędnym. Akcja przerwana przez Williamsa. Ma trochę wolnego miejsca do oddania strzału. Oj, tym strzałem postraszył gołębie na stadionie. No i przejęli w ostatniej chwili. Bird. Już wydawało się, że przejęli, ale nie opanował piłki. Weimann. Przeciwnik traci piłkę, nie ma faulu. Danny Williams w natarciu. No i zgranie w pole karne. No i bramkarz bez większych problemów, ale trochę ryzykował. Oddaje piłkę koledze. Piłkarz Newcastle sfaulował. Sędzia ukarał zawodnika, jak widzieliśmy, żółtą kartką. Hunter. Dobrze się pokazał. Danny Williams! Gol! Tak jest! Wspaniała postawa zawodników. Widać też tę radość kibiców na trybunach.
Goal for Newcastle United, number 10, Danny Williams.
No i prowadzą w tym spotkaniu 2-0. Bird. No, prawie, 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 ale nie opanował piłki. Hunter biegnie z piłką na bramkę. I będziemy mieli wrzut z autu. Ach, wydawało się, że a jednak przejął. Hunter. Atak Newcastle. Świetnie przewidział to zagranie i przejął.
I głową skierował piłkę do partnera. Anita. Jest okazja! Tak, gol! Piłka wpada do bramki! Fantastycznie! Popatrzmy, Jacku, na tę bramkę strzeloną przez kapitana.
Newcastle United goal, number 8, Vernon Anita.
Widać było, że chciał dać przykład swoim kolegom.
Nie wiem, czy losy tego spotkania nie zostały już przesądzone. Jest 3-0. No, może być groźnie. Długo rozgrywają piłkę, jakby wyczekiwali na błąd przeciwnika.
The referee has indicated there will be a minimum of 2 minutes of added time.
Hunter przy piłce. Już blisko pola karnego. Pierwszy. Mam nadzieję, że druga połowa, która właśnie się rozpoczęła, nie będzie tak jednostronna jak pierwsza. Weimann. No, przejął, ale nie opanował piłki. Williams. Stracili piłkę. Anita. Blisko już do bramki. Ale znakomicie budowany jest ten atak pozycyjny. Kapitalna gra z pierwszej piłki. Anita. Damet. Uderzenie. Pewnie wyłapuje piłkę bramkarz. Patrzy na sędziego, pokazuje grać dalej. Sędzia odgwizdał faul, no i jaka jest decyzja? No, mogą zdeprymować przeciwnika takim długim okresem rozgrywania. Trener uznał, że konieczne będą zmiany w składzie. Jest szansa, ależ wspaniale.
Substitution for Newcastle United.
Czekamy na dośrodkowanie z rzutu rożnego.
Coming off the pitch, number 10, Danny Williams, to be replaced by number 30, Emmanuel Riviera.
Dobra okazja. Niestety źle przymierzył albo źle uderzył. Posłał piłkę o wiele za wysoko. Hughes. Gwizdek arbitra, faul zawodnika Newcastle. Sędzia pokazał mu żółty kartonik.
I jak najbardziej zasłużenie.
Alex Pierce. Niebezpiecznie, ale blokuje ten strzał. Przed nami końcowe 30 minut. Szansa dla Newcastle. Sędzia odgwizduje przewinienie, była ręka.
Niedobrze się stało, to duża nieuwaga ze strony tego zawodnika.
Shelby. Anita. Powoli, z rozmysłem, ale precyzyjnie czekają, aż nadarzy się szansa do strzału. No, nic z tego nie będzie. Drużyna przeciwna odebrała piłkę. Będziemy mieli zmianę. Trener postanowił dokonać roszad.
Substitution for Newcastle United.
Najwyraźniej ma pewne zastrzeżenia do gry jednego z zawodników.
Coming off the pitch, number 8, Vernon Anita, to be replaced by number 24, Cheick Tiote.
Grał dzisiaj naprawdę dobrze. Resztę meczu obejrzy z ławki w poczuciu dobrze wypełnionego obowiązku. Robi się niebezpiecznie. Nie ma wątpliwości. Gwizdek przerywający akcję i decyzja arbitra. Rzut karny. No tak, ewidentny faul. Jeśli ktoś miał jakieś wątpliwości, to ta powtórka je rozwiała. Piłka w siatce! Bramkarz nie miał zbyt wielkich szans na obronienie tego rzutu karnego.
Derby County goal, number 22, Nick Blackman.
Strzelec dobrze wyczuł swojego przeciwnika i pewnie umieścił piłkę w siatce.
3-1, taki wynik pozwala na trochę oddechu, ale nie jest żadną gwarancją wygranej. No, trwa oblężenie bramki rywala, długi okres wymiany piłek. Zobaczymy, czy będzie strzał. Strzela! Świetnie, brawa dla bramkarza. Piłka już poza boiskiem i oto rzut rożny. Przejęli piłkę. Keuk. No i piłka w posiadaniu drużyny przeciwnej. Ameobi. No, zastanawia się, czy nie strzelać. Znakomita sytuacja. Cheick Tiote. Jest! Tak jest! Gol! Świetnie! Naprawdę kapitalnie to zrobili. Ależ trener miał wyczucie, wpuszczając go na boisko.
Goal for Newcastle United, number 24, Cheick Tiote.
Nie zdążył się jeszcze rozkręcić, a już strzelił bramkę. 4-1, trzy bramki różnicy. Piłkarz Newcastle sfaulował. Tak, faul był ewidentny i żółta kartka.
Zawodnik nawet nie protestuje.
Dobra pozycja do oddania strzału.
Shelby. Pozostało jeszcze 10 minut regulaminowego czasu gry. Widać, że atak pozycyjny to ich domena. Podania są przemyślane, nie ma głupich strat. No, chyba nie do końca o to mu chodziło. Hunter. Shelby. Dobrze próbował, ale stracił. Prostopadłe podanie. Ma trochę wolnego miejsca do oddania strzału. Niestety niecelnie. Jeśli chcą zmniejszyć stratę, muszą być skuteczniejsi. Dobre podanie. Hunter przy piłce. Dobre, ofensywne wyjście. Będzie strzelał? Tak, gol! Piłka wpada do bramki. Fantastycznie! Uderzał sprytnie, nisko posłał piłkę w stronę bramki i nie pozostawił bramkarzowi wiele do powiedzenia.
Newcastle United goal, number 30, Emmanuel Riviere.
5-1. Ten wynik nie jest przypadkowy. To jest różnica klasy. Blisko pole karne. Mógł lepiej dośrodkować, atak obrońca pierwszy dochodzi do piłki. No szkoda, nie udało się opanować piłki. Dobra interwencja obrony. Matrici. Newcastle United zwycięzcą w dzisiejszym meczu. Muszę powiedzieć, że no mogą zdeprymować przeciwnika.
Doing time in my mind for another petty crime, it's a sign. Don't think I ever fall in line to the system, I'll just diss them. I'm on a mission, trying to get a bit of recognition. Lacking nutrition, I feel half dead. Got a lot of ambition, but I never go to bed. And I'm bored of comparisons, jumping the gun. People need to learn to have just a bit of fun. Soldier said I wouldn't make it at school. Going round saying a fool, well I never been cool, I never played by the rules, and I spend my time hanging out in the halls. Contemplation, in a messy situation, in a nation with no imagination. Feeling on my own, never been a clone, not much to do and all my mates are yeah. They caught up in my mind, oh, but I'm over it. If you're into it, I'll go with it. They caught up in my Mind, oh, but it's over. They caught up in my mind, oh, but I'm over it. Into it, I'm going it. They caught up in my mind, oh, but it's over.
Good work today.
They say looking is a curse, but curiosity, if not, nothing makes it worse. Me verse, my mind blind with it every day to a sinner, and I look at myself and I'm just a beginner. Do you ever feel like your mind's playing tricks on you in a situation you don't know what you're gonna do? Keeps dragging on and on. It's in my head, the spoon fed wise friends, so I'm just dread. Can you see them coming for us now?
Good work.
The things I could do.
We can build from the start. Will you trust in me? Now. In the middle of the night, when the moon is right and the moon is bright, we can give ourselves to the wild. Give it up to the wild. Out. When we wake up from this high and you're by my side, look in my eyes, we can start a whole new life, a whole new life. So